No dobra, <clears throat> gramy losowo. Oj, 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 mamy. Oho, ho, ho, prawie bez atu mamy. Co ten mój Oslars? Larsen. Izrael, nie wiadomo, Other. Gramy no. Mamy plus dwadzieścia, więc będziemy mieli punkt odniesienia. Prawie mamy bez atu. No ta dziesiątka kier, no walet tref mniejszą wartość ma. No ale zobaczmy. Dwie starsze czwórki. Gramy, chłopaki. Co się dzieje? Czyta mój ten? Czyta moje C V? <clears throat> Trudno. Jeszcze raz. O. Oho, ho, ho. Sześć, siedem. Uciekł. Mam piękną kartę, to uciekł. Milar Gomez. Mhm. No to kto? Laura. Laura cudownie, cztery piki mówię. Laura spasowała, więc nam szlemik nie idzie, a ja mówię cztery piki. I wszyscy pasują i wygrywam cztery piki. Statystycznie Laura powinna mieć dwie lewy, więc powinno być dobrze. Mamy minus siedem, tak żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. Wis przyjemny. Do oddania są dwa kara. Aj, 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 aj. Sześć pikowych, dwie kierowe to osiem. No musi astref dobrze leżeć. No trudno, spróbujmy.
Jak to mówi mój kolega Andrzej, sprawdźmy rozmiar nieszczęścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No nic nie przebijamy, no to gramy tu. <clears throat> No dołóżcie. Dołóżcie oba dwa. Dołożyli, czyli dziesiątka pik jest ewentualnym przyjściem w stół. Ale jak oddam kiera, to przegram. No nic. Trudno. Gramy na wypadnięcie damy kier. Nie wypadła. No trudno. Gramy damę karo. Nie jest dobrze, że ten weźmie z prawej. Bo on powinien odwrócić w trefla. Oczywiście bijemy. I przegraliśmy. Dama była pod impasem. Wyszedł w ósemkę spod damy. A to szachraj. A to feler, jęknął feler. Można było damę kier wyimpasować. Któż to mógł wiedzieć? Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. W ósemkę. Drugą od góry wyszedł. Zwykle, wy... a jak on gra? Nie ma nic. <clears throat> Ale mnie zmylił. Wolno chłopaki gracie? Och, jak wolno chłopaki gracie. Przecież nie mogę powiedzieć trzy bez atu.
No nie dam kontry. I wistuję w trefla. Dobry wist. Nie puściłem damy karowej. Ten miał na cztery kiery. Ajajaj, jedną kierową tylko biorę. Jedną karą bij. I, i odwróć pika. O! Chyba ma jeszcze dziesiątkę. Powinien mieć dziesiątkę do tego, jeżeli tak pogrywa. Dziewiątka może być dla zmylenia nieprzyjaciela. O, biorę dwie kierowe. Co on w karo chce? Nie gram w karo. W pika gram. Zbić asa pik. Powinienem wyjść w damę pik, żeby zbić asa pik. Dobrze. I trefla. I bez jednej. Mhm. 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 Biorę karo, przybijam karo. O! Przybija. No i niech se przybija. Mam czystą sytuację. Wyrzucam pika, a chowam damę karo. O nie. Bez jednej. A dama karo weźmie czy nie? <clears throat> No poczekam. Nie, nie liczyłem tych kierów, bo leniwy jestem. O, wzięła. Dobrze, że nie grałem w karo, chociaż mój miał waleta. Przegraliśmy trzy impy. Ciekawe dlaczego.
Bo grali sześć kierów. Bo ktoś padł na dwa bez atu z kontrą. Dlatego przegraliśmy rozdanie. No coś nieprawdopodobnego. Spasuję, nie będę karał partnerki. Dlatego, że ze mną gra. O. Nie no, miała piętnaście punktów Pearson, dlatego przegraliśmy. Ach, żeby nie, kieprz-, skiepszczała się. W piki mogliśmy, oddawaliśmy dwa kiery, trefla i pika. Trzy piki było do wygrania. Kontra była wywoławcza. Graj! Skąd ty jesteś, baby? Laura, a, baby, Laura doświadczona. Nie ma zdjęcia. Jak kontrę daję na samą licytację. I wistuję w pika. I ściągamy dwie pika. Oho, ho, ho. No, jest as. I król pik jest. No bierz król. Ojej. Ojej. No trudno. Z piątką pików se zalicytowała dwa piki. Ojej. No musiała położyć asa. <clears throat> Przebija. Bardzo dobrze. Dostaną nam same kiery. Puść! Puść, baranie!
Czy ja mam sześć kar wypisane na twarzy? Licytowałem dwa kara. Sorry. Sorry. jedenaście kierów zostało. Liczymy. Przebija trefla. Tą poprawę jest walet. Mhm. dziesięć zostało. Nie no co, jedenaście, dziewięć, jedenaście, siedem kierów zostało. trzy tu i cztery schowane. Po co podłożyłaś kobito? No. Już nie ma kierów. No kierem. Ja mam kara. No nad czym tu myśleć? I w trefla. Mhm. Po prawej są trzy kiery. No trudno, to nic nie mogę zrobić. Jedną lewę biorę na promocji. No nie mogę króla karo wyrzucić. Mhm. Ale strata będzie. Gram dalej. Z czym wchodziła do licytacji? Podłożyła króla kier, który wziąłby lewę. Minus dziewięć.
Oddawaliśmy pikową, dwie kierowe, treflową i karową. Dużo oddawaliśmy. Albo nawet z przebitką. W co wistować na trzy B za to? Na kolorową mam as król i malutka. Pytanie o starsze czwórki. Brak starszych czwórek. To powinna być piątka kierowa. Albo to... To ile? To ten nadcham nie ma kierów? W cztery, czwórka kierowa. No może wyrobimy piki. As karo, as król karo do piątej damy też był dobry wist. No ale nie może mieć trzecim waletem, nie mogła wistować w ten. Król. To kto ma damy pik? Pokazał cztery nadcham. To jeszcze ma jedenaście, trzynaście. W treflach jest kulawy. No to co? I w kierach jest kulawy? Piątkę, szóstkę muszę zachować. Nie, bo nie ma sensu. No i co? W karo? Spod piątej damy? Co to było? Trzy kiery ma. Pięć w kierach. No i dawaj w karo. A ona nie umie grać. Zapomniałem, że ona nie umie grać. Nie ma co się nią przejmować. No trudno.
Chyba że ma czwartą damę pik teraz. Aha. As ten to osiem, no to w co? To już nie ma lew. Król kier jedenaście. Już mi się... Trefli nie ma, no to co to jest? Och, się zmęczyłem tą grą. Wolno gracie, chłopaki. Co wy karty nam podglądacie, czy co? No dwie kierowe masz. No, jak moja ma damę kier, cztery pik miał. No to oszuści są. To są oszuści. Oszukują w licytacji swoich partnerów. Ściągnij pika. A nie ma pika. Kiera wyrzuć. Ja by go odwrócił. Karo. Ostatnią gram. Nie gram. Zmęczyłem się.